Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj, jak co większość sobót, może nie wszystkie, ale jak co większość, książka. Książka, którą prawie skończyłem, choć mi jeszcze została jakaś jedna piąta, jedna czwarta, jedna szósta. Bardzo ciekawa, długo ją męczę, ale też nie jest to książka najprostsza. The Unseen Realm Michaela Heisera, Reflect, Recovering the Supernatural Worldview of the Bible, czyli odzyskiwanie czy odnajdywanie na nowo ponadnaturalnego światopoglądu Biblii. Książka bardzo ciekawa, książka, na którą gdzieś trafiłem przez serię Bibliowersytetu Pawła Lupy o bytach duchowych, które zresztą gdzieś tam później go poprosiłem, żeby też dla studiów tanzańskich opowiedział o tej angeologii. I to zrobił i rzeczywiście no, było to takie dosyć poruszające dla mnie studium, bo odkryłem, że no właśnie, że myślę, że przez swoje świat, przez swój światopogląd, ten światopogląd taki ukształtowany przez zachodnie myślenie, tak naprawdę nie dostrzegałem bardzo ważnych, bardzo ważnych dla narracji biblijnej wydarzeń. Wydarzeń związanych właśnie z światem duchowym. Czy teoretycznie każdy chrześcijanin ewangelikalny wierzy w świat duchowy, wierzy w anioły i demony, ale tak w teorii, bo w praktyce jakbym was zapytał, kiedy ostatnio miałeś do czynienia z jakimś aniołem czy demonem, to prawdopodobnie byś odpowiedział, czy odpowiedziała, że nigdy. No ktoś tam może pamiętał, albo może ktoś kogoś zna i wiecie, i na tej zasadzie my tam sobie coś tam z tymi aniołami i demonami yy, yy, no przekonujemy się, że to jest jakiś wymiar, z którym mamy jakiś, znaczy, jakiś, jakiś, mamy jakiś w ogóle na to, ma, mamy jakiś kontakt, no ale powiedzmy sobie uczciwie, że w większości nie mamy. W większości nie mamy. To, że jeżdżę do Tanzanii i do Kenii, to dopiero otworzyło moje oczy na jakby pewną powszechność tego wymiaru w innych krajach, w innych kulturach, kulturach, które są znacznie bardziej zakorzenione w takim pierwotnym spojrzeniu na rzeczywistość, w którym to pierwotne spojrzenie jest szamanami, z czaro, czarodziejami, jakimiś zaklinaczami, no ono po prostu jest ciągle częścią codzienności. To nie jest jakieś takie ukryte, tylko jest powiedzmy to sobie dosyć, dosyć takie yy, powszechnie. No, na każdym gdzieś tam targowisku taka osoba jest. Jak się powiedzmy w Tanzanii nawracają ludzie, to przynajmniej z siedemdziesiąt procent wychodzą demony z krzykiem i z jakimś wyginaniem yy, ciała i muszą po prostu egzorcyzmy robić.
W ogóle egzorcyzm jest taką normalną częścią praktyki Kościoła. Natomiast <clears throat> powiedzmy sobie, że to jest pewien jeden wymiar, który też gdzieś mnie wpłynął na mnie i jakby stwierdziłem, że no czegoś nie rozumiem, czegoś poważnie nie rozumiem. Natomiast kolejny taki ciekawy wątek to jest wątek właśnie narodów. Narodów, który, które jak czytamy Biblię, one są pod wpływem swoich demonicznych lub anielskich mocy. Wiem, że to brzmi strasznie, dla wielu z Was może zabrzmieć dziwacznie, ale, ale są takie wersety, nie będę o nich wszystkich opowiadał, gdzie jest powiedziane, że właśnie jakby ilość, ilość narodów jakby jest odpowiednia do ilości Elohim. A kim są Elohim? No a Elohim to są tak naprawdę byty duchowe, które należą do Rady, Rady Bożej. A ta Rada Boża jest czymś, czego my w większości nie zauważamy, mimo że jest w Biblii bardzo dużo takich miejsc, gdzie ta Rada jest albo wprost stwierdzona, albo założona, albo gdzie Jahwe zwraca się do Rady właśnie swojej anielskiej. Jest bardzo dużo. My to często rozumiemy w kategoriach gdzieś tam trynitarnych. No i w Nowym Testamencie, jak, na, jak na, słusznie rozumiemy. Natomiast w Starym jakby koncepcja była po prostu rady. I ta, ta rada się pojawia wprost w księdze Joba w pierwszym rozdziale. Ta rada się pojawia w kilku innych miejscach jeszcze wprost. W Objawieniu wprost, w księdze Daniela wprost, w kilku innych miejscach wprost. Po prostu mamy, a, a, a w dziesiątkach innych miejsc jakby ona się pojawia w zasadzie takiej, że po prostu jest założona, że jakby widzimy, że to tak działa. Że taki, taki jest jakby światopogląd właśnie ponadnaturalny tych ludzi, którzy to piszą, że oni ją widzą. Kolejna bardzo ciekawa kwestia, no to to jest też jakby jak to ma wpływ na, na Nowy Testament. To, że w Nowym Testamencie tak bardzo często właśnie jest mowa o tych wszystkich zwierzchnościach, o których no my gdzieś tam no właśnie, my, my jakby tego nie zauważamy, ale to była część światopoglądu, tak było, tak? Kiedy, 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 kiedy jest mowa o tym, że, że właśnie Chrystus łączy niebo z ziemią, że, że, że jakby On jedność wprowadza, no to o czym tam jest mowa? To właśnie jest mowa o tym, że w tej radzie, czy w, tym, w tej rzeczywistości duchowej, tam jest różnorodność, a Chrystus jakby zdobył ją, zjednoczył ją pod swoim panowaniem. Coś nowego, coś nowego nie tylko na ziemi, ale właśnie i w niebie. On wprowadza ten nowy porządek, jakby zyskując autorytet nad tymi wszystkimi bytami duchowymi, którym były podporządkowane narody po księdze Babel. Coś, czego my dzisiaj znowu nie zauważamy, a co gdzieś w Starym Testamencie się pojawia. Kolejny temat, bardzo ciekawy, coś, co mnie, powiem szczerze, jakby przekonało do takiej koncepcji, to dlaczego, dlaczego kobieta, która jest opętana przez demony, mówi synu Dawido, do Pana Jezusa, synu Dawidowy, zmiłuj się nade mną. Co można powiedzieć, a co ma to wspólnego, że on jest synem Dawidowym z tym, żeby, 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 żeby wyganiał demony? No i znowu pojawia się pewna koncepcja, której jakby, którą widać, ale którą trzeba dostrzec, a wcale nie jest takie oczywiste. To znaczy, że w, w, w myśleniu starotestamentowym to, to Dawid jako ostateczny pogromca Amaleki, Amalekitów, czyli rodów olbrzymów, niszczy siły demoniczne, bo tak naprawdę te rody są synonimem czarnoksiężników. Znaczy oni jakby są tym rodem, który właśnie został jakby przez synów bożych naznaczonych pewną magią, pewną, pewną znajomością magii, przynajmniej już tam nie wchodząc w kwestie biologiczne. I, i co? I, i kiedy ona jest opętana, to wzywa Jezusa, ale jako kogo? Jako syna Dawidowego. Jako syna Dawidowego, czyli jakby mówi, ty, który masz moc Dawida, zmiłuj się nade mną i wyrzuć te demony. Ciekawe tematy. Nie będę tych wszystkich tematów opowiadał. Jest też wersja polska tej książki. Można sobie tam wygooglać. Michael S. Heiser. Nie pamiętam, jak to się po polsku nazywa. To jest skrót. Ale można sobie po prostu zacząć od tego. Powiem Wam, że jest to bardzo ciekawe. Jest to naprawdę takie odświeżające. Odświeżające, jakby dające pewne wątki do narracji biblijnej, które nam na Zachodzie zazwyczaj umykają, a które po prostu w Biblii są. I to jest najciekawsze, że czytam tę książkę i sobie myślę, no tak, to rzeczywiście ma sens. To rzeczywiście czytam to i, i jakoś nigdy z tego wniosków nie wyciągałem. Czytałem o tym, ale nie rozumiałem, o co chodzi. A teraz nagle to wszystko gdzieś się układa, bo no tak jakbym jedną, jakbym, tak, tak jakby mi zabrakło jednej dziesiątej, powiedzmy, fragmentów pucli. I nie wiedziałem, jakby jaki wzór z nich ułożyć. A tu się układa i to się układa w dosyć ważny, ważny element całości. Bardzo tę książkę polecam właśnie po to, żebyśmy jako ludzie Zachodu odkryli ten ponadnaturalny wymiar, którym nie jest tylko Bóg, ale są również i byty duchowe, które go gdzieś otaczają, które tworzą tą społeczność bardzo różnorodną, ale zdobytą przez Chrystusa duchową, ponadnaturalną, anielską, demoniczną, która gdzieś tam sobie funkcjonuje równolegle w jakimś innym, trochę dla nas niedostępnym wymiarze, ale która ma na nas wpływ. I zwróćcie uwagę, modlimy się, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ta wola Boża zarządza oba wymiarami. Chrystus panuje, zasiadł i dlatego ma władzę nad narodami, tak już mówiąc, strasznie trochę skracając całą tą rzeczywistość. Panie, dziękujemy Ci za Twoją władzę, dziękujemy Ci za Twoją opiekę, bądź uwielbiony, bądź wywyższony, dziękujemy za, za to, że Ty prawdziwie jesteś Panem. Dawaj nam się z tego cieszyć, Panie, i, i dawaj Tobie służyć. Polecam wspieranie mojej służby z Bogiem i do zobaczenia.